Witajcie kochani na kanale NoNaPewno. Tak jak widzicie, znajdujemy się dzisiaj w mojej kuchni, więc pewnie będziecie się zastanawiać, co dzisiaj będziemy gotować lub piec. Więc zacznę może od tego, że będziemy dzisiaj wykonywać deserki. Przyszedł mi właśnie taki specjalny toster z trzema różnymi foremkami, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku. Pierwsza foremka to jest do donutów, druga to jest do pączków, takich okrągłych i trzecia to jest do takich wafli lub gofrów, kto jak po prostu lubi, woli je nazwać. Więc najpierw przejdziemy do unboxingu, zobaczymy, jak ta cała maszynka wygląda, jak ten cały toster wygląda, co się w środku znajduje i później przejdziemy do dalszych czynności, czyli będziemy robić ciasto na gofry, udekorujemy je i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli Wam się filmik spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, aby być ze mną na bieżąco i zapraszam do oglądania. A więc teraz przechodzimy do otwierania. Tutaj się właśnie znajdują te takie foremki. To jest foremka na gofry. Tak się ona prezentuje. I tutaj na kuleczki te owalne. I tak, to jest ulotka, jak to wszystko wykonać, cała instrukcja. Teraz otworzymy i tak. Tutaj się znajdują takie okrągłe właśnie kuleczki. Tam były donuty. Zobaczymy teraz, jak to wszystko działa.
Gdzie? Świeci się światełko. Czyli pewno będzie zielone, to znaczy, że będzie gotowe. Wyłączymy. To tutaj wszystko wyrzucimy. I co? I zmienimy po prostu sobie. To jest taki pstryczek, jak widzicie. I to wszystko się automatycznie ściąga. A że będziemy dzisiaj robić gofry, więc damy sobie to. To jest na taki wcisk, z tego co się nie mylę. Wszystko tutaj jest gotowe, zabezpieczone. I teraz będziemy przechodzić do czynności dalszej. Dodamy na bok. Tutaj zostawimy sobie tą ulotkę. I co? I bierzemy się za ciasto. Czyli miska. Do tego musimy dać dwie szklanki mąki. Tu. Kurczę, troszkę się rozsypało, ale to nic nie szkodzi. Jedna i za chwilkę będzie druga. Mąkę damy na bok, czyli tutaj wchodzą dwie szklanki mąki. Pozwolicie, że sobie tylko przetrę ten blat. Dwie szklanki mleka, czyli jedna i druga.
Później w zależności, jeśli będzie za rzadkie czy za gęste, można dodać po prostu sobie mąki czy tam mleka. To tam zależy. Szczypta soli. Jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Dodamy odrobinkę cukru waniliowego. I oraz dwie łyżki cukru normalnego. Odrobina oleju. I do tego dodamy 2 jajka, ale potrzebna nam jest również druga miska, bo tutaj będziemy dawać białka do ubijania piany, a tutaj żółtka. Jedno. I drugie. Tutaj najpierw sobie ubijemy pianę.
Piana już ubita, tylko teraz umyjemy. Włożymy je z powrotem. I to również. Musimy drugą miksturę, suche i mokre składniki wymieszać. Jak nam się składniki wszystkie wymieszały, piana jest Bo nie opada. To możemy sobie wyjąć, bo już nam potrzebne nie będzie. I teraz tak. Tutaj wszystko jest przygotowane. Włączymy. Zamkniemy. Świeci się światełko na czerwono. I póki nam się nie rozgrzeje, to weźmiemy tą pianę, damy do tych mokrych składników i powoli będziemy to mieszać. Widzicie? Tak delikatnie. I jak mam właśnie tą pianę, to teraz ją delikatnie mieszamy. Właśnie włączyłam tą gofrownicę, żeby to się wszystko przepaliło i żeby właśnie światełko tutaj zapaliło się na zielono. Chochlę sobie też przygotowałam, żeby było. O! To znaczy chyba, że jest gotowe. I teraz przejdziemy właśnie do nakładania. Zobaczymy, czy w ogóle ten pierwszy się uda. I czy w ogóle wyjdzie. Nie wiem, zobaczymy. I zamkniemy. I mamy teraz czekać niby te 3 czy tam 4 minuty. A ja sobie w tym samym czasie pójdę po talerzyk, żeby tutaj te gotowe odkładać. I miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Powiem Wam, że pachnie nieziemsko. Pachnie pięknie. To może sobie wezmę jakiś taki sprzęt do wyciągania tego. Przygotowana jestem. Światełko się wyłączyło. Patrzcie, jakie fajne. Uuu, la la.
To jest właśnie, jak widzicie, prawie że gotowe. Wyciągnę sobie może jakąś dekorację. Czyli damy tu bitą śmietanę. Weźmiemy też czekoladę. Mamy czekoladę. Miałam gdzieś taką małą tarkę typową ręczną, ale po prostu jest chyba gdzieś w zlewie, więc będę musiała ją później znaleźć, ale na razie zetrę na tym, na tej większej. I mam też tu jakby owoce mrożone, więc je sobie na chwilkę wyciągnę, niech się troszkę odmrożą i będzie ładnie. Jeszcze są takie blade, jak widzimy, muszę się jeszcze zrobić i będzie w sam raz. Ja sobie może pochowam już niektóre rzeczy, bo nie będą potrzebne, czyli cukier, olej, no. Jeszcze w sumie znalazłam ananasy, więc też mogę je wykorzystać. I do takiej specjalnej miseczki spróbuję zetrzeć troszkę tą czekoladę. Tak mniej więcej. Czekolada jest gotowa.
Wiecie co, w sumie jeszcze pokroję ananasy. Dobra, już jest ten gofr gotowy, więc go sobie weźmiemy, przełożymy na talerzyk, damy kolejnego, żeby się już robił. Dobra, i damy bitą śmietanę. Damy teraz trochę ananasa. I troszkę czekolady. I tak się to prezentuje goferek.
Ten również jest już gotowy. Muszę wam powiedzieć, że są bardzo pyszne. Bardzo, bardzo, ale właśnie zorientowałam się, że trzeba je robić trochę po prostu nie tak w pół pochli. To wtedy się będą szybciej robiły niż tak z całej. Są pyszne, chrupiące, więc jak najbardziej tak. I co, moi drodzy, będę się już z wami po prostu żegnała. Odezwę się do Was już niedługo. Więc jeśli się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, aby być ze mną na bieżąco i w innym odcinku, w innej części będziemy robić donuty. I zobaczymy, jak nam donuty wyjdą. Czy również szybko, czy jednak będzie to bardziej skomplikowane niż nam się wydaje. Więc subskrybujcie i do zobaczenia. Pa, pa.